Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam Was na małą podróż wokół obudowy Cooler Master sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Jak sugeruje sama nomenklatura, jest to ewolucja względem sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Jak to jednak jest w praktyce? Przekonajmy się. Zapraszam. Obudowa ta ma około pięćset dziesięć milimetrów wysokości, dwieście dwadzieścia trzy do dwustu trzydziestu trzech milimetrów szerokości, bo tu chodzi też o szerokość z bocznym wytłoczeniem, oraz czterysta dziewięćdziesiąt sześć milimetrów długości. Wzdłuż całego meszowego frontu biegną dwa plastikowe paski, jeden z nich jest taki ciemnoszary, czarny, drugi jest srebrny, błyszczący. Ten srebrny i błyszczący pasek dość łatwo się brudzi, w związku z czym nie radzę zbyt często go dotykać. Cała meszowa część frontu obudowy jest wyposażona w filtr przeciwkurzowy. Z tyłu obudowy widzimy fabrycznie zamontowany wentylator typu sto dwadzieścia milimetrów. Widzimy też szybkośrubkę trzymającą top obudowy. Nie zabrakło tutaj także otworów na węże, czy też na przykład na kable zasilające wentylatorów. Uchwyty w tylnej części paneli bocznych to dobra rzecz. Zasilacz jest tutaj montowany oczywiście na dole. Top obudowy jest jakby dwuczęściowy. Jego większą część zajmuje meszowa powierzchnia, która wiadomo z racji tego, że jest meszowa, lekko pracuje pod dotykiem. Drugą część topu stanowi tutaj taka przesłona wykonana z lekko przydymionej pleksji. Zasłania ona zarówno taki specjalny schowek, jak i cały panel input-output. Panel input-output jest raczej standardowy. Mamy tutaj dwa porty U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero, wyjście na mikrofon, wyjście na słuchawki, przycisk power, przycisk reset. Troszkę może dziwić brak na przykład regulatora obrotów wentylatorów. Meszowa część topu jest demontowalna i tak mamy tam filtr przeciwkurzowy. Pod meszową częścią topu mamy tu przewidziane miejsce na dwa opcjonalne wentylatory typu sto dwadzieścia bądź sto czterdzieści milimetrów, albo możemy tu zamontować jeden wentylator typu dwieście milimetrów. Na panelu bocznym zwanym roboczym możemy zamontować albo dwa wentylatory typu sto czterdzieści milimetrów, albo jeden większy typu sto osiemdziesiąt bądź dwieście milimetrów. Niestety nie uświadczymy tutaj żadnego filtru przeciwkurzowego. Drugi panel boczny jest pełny i posiada charakterystyczne wytłoczenie, które spłyca się w stronę dysków. Nóżki są tutaj duże, podłużne i posiadają gumowe podkładki.
Pod zasilaczem oraz opcjonalnym wentylatorem znajdziemy jednolity podłużny filtr typu siateczkowego. Co ciekawe, filtr ten jest łatwo dostępny zarówno kiedy obudowa jest w pozycji leżącej, jak i stojącej. Wśród akcesoriów dołączanych do obudowy Cooler Master sześćset dziewięćdziesiąt trzy znajdziemy oczywiście dystanse, śrubki, podkładki pod dyski, opaski zaciskowe, a także specjalny klucz i nasadkę do gwintowania otworów pod płytę główną. Wnętrze obudowy jest czarne, prezentuje się bardzo przestronnie, mamy tutaj widoczny między innymi duży otwór na backplate coolera C P U, a także szereg otworów do aranżacji okablowania z zasilacza. Warto też zwrócić uwagę na nietypową konstrukcję górnego koszyka na dyski, za chwilkę przyjrzymy się mu odrobinę bliżej. W zależności od tego, czy będziemy używać górnego koszyka na dyski, na karty graficzne mamy tu przewidziane od około trzystu ośmiu do około czterystu dziesięciu milimetrów. Zasilacz montujemy tutaj na czterech miękkich podkładkach. U S B trzy zero jest tutaj typu wewnętrznego, czyli wiadomo, podpinamy je bezpośrednio do P C B płyty głównej, a nie z tyłu. Bez płyty głównej, procesora oraz dystansu pod płytę główną na cooler C P U E K schładzacz mamy tutaj przewidziano około sto dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, w związku z czym realnie na sam cooler C P U mamy tutaj do, do dyspozycji około sto osiemdziesiąt milimetrów lub troszkę powyżej tego. W zależności od tego, która odległość nas interesuje, na chłodnicę umieszczoną nad płytą główną mamy tutaj do dyspozycji od około czterdziestu milimetrów do około siedemdziesięciu pięciu milimetrów. Napędy optyczne montujemy tutaj w sposób beznarzędziowy. Sanki montażowe dla dysków są bardzo charakterystyczne dla tej obudowy. Sanki dysków, dla dysków typu dwa i pół cala możemy bowiem szybko przetransformować w sanki dla dysków typu trzy i pół cala i jest to też operacja, którą możemy wykonać w drugą stronę, czyli z sanek na dyski typu trzy i pół cala możemy bardzo szybko zrobić sanki na dyski typu dwa i pół cala. Górny koszyk na dyski fabrycznie jest przewidziany wyłącznie dla dysków typu dwa i pół cala, ale nic nie stoi na przeszkodzie, ażeby przekształcić go w koszyk na dysk typu, na dyski typu trzy i pół cala. Od strony tacki na płytę główną wyraźnie widzimy wszystkie otwory przewidziane do aranżacji okablowania zasilacza, w tym widzimy także dwa otwory nad płytą główną przewidziane oczywiście do poprowadzenia kabla typu osiem pin E P S.
Na schowanie kabli pod tacką na płytę główną mamy przewidziane tutaj około siedemnaście milimetrów plus ewentualnie kilka milimetrów w obrębie wytłoczenia panelu bocznego. Grubość blach Cooler Master sześćset dziewięćdziesiąt trzy zawiera się w spektrum zero przecinek osiemdziesiąt dwa do zero przecinek osiemdziesiąt pięć setnych milimetra. Tak wygląda przykładowa platforma testowa złożona w tej obudowie. Zasilacz Silentium P C Deus serii M jeden, platforma na bazie Intel Haswell, karta graficzna akurat pod ręką była tylko GeForce G T X dwieście osiemdziesiąt z fabrycznym coolerem G P U, a na procesorze jest Silentium P C Fera dwa H E dwanaście dwadzieścia cztery. O tym chłodzeniu będzie jeszcze głośno w sieci, bynajmniej nie dlatego, że ma głośny wentylator. A tak wygląda przykład aranżacji okablowania w tej obudowie. Kabel typu osiem pin E P S ma tutaj dużo luzu, a backplate coolera C P U nie koliduje tutaj z blachą obudowy. W rejonie dysków sugeruję troszkę lepiej zaaranżować całe kablowanie, z tego względu, że w tym rejonie właśnie wytłoczenie na panelu bocznym jest dużo płytsze. W razie potrzeby jeden z dysków typu dwa i pół cala możemy zamontować w dedykowanym miejscu pod tacką na płytę główną. Możliwości wentylacyjne obudowy postanowiliśmy sprawdzić, wykorzystując tak zwaną fabryczną wentylację. W tym konkretnym przypadku chodzi o wykorzystanie wentylatora typu sto dwadzieścia milimetrów z tyłu oraz jednego wentylatora typu dwieście milimetrów z przodu. Do maksymalnego wygrzania karty graficznej posłużyła tutaj aplikacja O C C T. Bez obciążenia temperatura karty graficznej w klimatyzowanym pomieszczeniu oscyluje tutaj wokół czterdziestu dziewięciu do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Po około dziesięciu minutach intensywnego obciążenia temperatura karty graficznej dobiła do osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Jak się zatem przekonaliśmy, obudowa Cooler Master sześćset dziewięćdziesiąt trzy z całą pewnością zasługuje na miano godnego następcy modelu sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Zawdzięcza to między innymi przejrzystemu, przestronnemu wnętrzu, kilku ciekawym, nowym, wręcz innowacyjnym pomysłom, a także temu, że całość jest po prostu solidna. Naturalnie obudów idealnych nie ma i nigdy, podejrzewam, nie będzie i nie inaczej jest w przypadku Cooler Master sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Brakuje tutaj bowiem chociażby filtru przeciwkurzowego na panelu bocznym, jakiegokolwiek regulatora obrotów wentylatorów, a ponadto wydaje mi się, że zaślepka panelu input-output jest tutaj jednak zbyt delikatna. Dochodzi tutaj jeszcze kwestia tego, że gwinty pod płytę główną musimy tutaj wykonać sami, jednakże ze względu na to, że w akcesoriach otrzymujemy odpowiedni zestaw narzędzi, to generalnie ten problem jest tylko połowiczny.